Witam Was, kochani, serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Z tej strony Marta, kanał Million Lashes Perfume i zapraszam Was na tym razem dziesiątkę niepochlebną. Ale też to nie jest tak, że te zapachy mi się totalnie nie podobają, o których dzisiaj będę Wam mówiła, ale mm, to są zapachy, w których jest coś, co po prostu sprawia, że jest delikatny mech, jeżeli chodzi o ten e, zapach. Takie, hmm, mogłoby być lepiej, taki ładny, ale na przykład coś tam, nie będę zdradzać. W każdym razie zapraszam Was na ten film i mam nadzieję, że Wam się równie spodoba jak tamte top dziesięć in plus. To zaczynajmy. Pokażę Wam pierwszy zapach i ten zapach będzie zapakowany, bo ja go zapakowałam, żeby go jednak sprzedać po prostu. Chodzi o Byredo i zakup z Wami na Waszych oczach wybór przez ChatGPT Flowerhead. Um, <clears throat> ja się próbowałam do niego przekonać, um, ale tu jest za dużo świeżości w tym zapachu, a za mało czegoś, co by mnie przyciągnęło. Ja muszę mieć jakiś powód, yy, w takim sensie, że jeżeli zapach jest kwiatowy, to musi w nim być coś, co mnie przyciąga. To musi być jakaś nuta, musi być coś, co jak nakładam na siebie, to czuję się świetnie. Ja nie powiem, bo wydaje mi się, że jest to zapach w miarę elegancki. Um, natomiast dla mnie jednak zbyt nudny. Nie potrafiłam się za bardzo do niego przekonać, dlatego go spakowałam. I być może jak Wy to oglądacie, to on już jest out, <laughs> już jest sprzedany, bo po prostu go zapakowałam na nowo, no i chcę go oddać w dobre ręce. To jest po prostu nie dla mnie. Także ChatGPT nie za dobrze sobie poradził. Lepiej to, ym, lepiej już wychodziło to, powiem Wam szczerze, z, um, jak to robiłam na podstawie Fragrantiki. A druga sprawa, że nawet te Bulgarii, które kupiłam i oddałam jednej z Was, e, nawet te Bulgarii to był lepszy zakup niż to. Naprawdę. E, kolejny to jest Rabanne Erotic Me. Ja kupiłam dwa, kupiłam też Fabulous Me. No i moje rozczarowanie jest takie, że zapach zapachowi nie jest równy. Tamten jest niezwykły. Ten się miło używa, ale to jest tylko miłe używanie, bo trzeba go dopsikiwać, on nie ma takich parametrów jak tamten, w ogóle nie projektuje, z trwałością jest kiepściutko, Także to jest taki zapach um, letniaczek, przyjemny, owocowy, ale no brakuje mi tu czegoś i fajnie, bo on jest ogólnie taki z goryczką, więc nawet zapachowo mi się podoba, parametrowo mnie rozczarowuje i to jest dziwne, bo to jest właśnie ta sama linia Rabanne. No ale cóż. Kolejny zapach, e, no to zapach Electimussa. <laughs> Słuchajcie, e, Electimus Vanilla Edesia. Mm, dlaczego? To jest po prostu taki dla mnie troszkę nudny zapach pod kątem drzewności. Um, to jest idealny zapach drzewny ze słodyczą waniliową, przez to ma taki wydźwięk balsamiczny dla kogoś, kto tę drzewność kocha. Ja myślę, żeby go oddać Wojtkowi, bo on z niego będzie miał radość, na nim to pachnie przecudnie, a dla mnie zbyt jednostajnie. Ja po prostu potrzebuję czegoś, co będzie takie mm, zmieniające się, zaskakujące, skręcające w jakąś stronę. On jest, słuchajcie, piękny, obiektywnie rzecz biorąc, naprawdę, ale dla mnie zbyt jednostajny, dlatego no, jak miałam już coś wybrać, to wiedziałam, że, że on się w tej dziesiątce znajdzie. Niestety bądź stety. Kolejny zapach to jest Dusita, o którym Wam mówiłam, Le Decor de Siam, jeżeli chodzi o zapach różany. Nadal uważam, że jest to taki zapach różany, może nawet dla większości, bo jest to taki rozwodniony zapach różany, trochę właśnie jak woda różana, coś w tym stylu, ale z kolei nie mydlany, więc naprawdę bardzo świeży. To jest zapach dzienny, non-stop do noszenia, bardzo fajny, ale jego parametry dla mnie są e, bardzo słabe. Mm, żeby on się utrzymywał chociaż powyżej pięciu godzin, to ok, ale on gdzieś muszę się zastanowić e, po tej trzeciej godzinie, czy on na pewno jest. Otoczenie raczej go nie wyczuwa, chyba że dosłownie się do mnie przytuli. Więc o to tu chodzi, że te parametry, zresztą Kasiu, K J M, ty też do mnie pisałaś, że Dusitę sobie inny jakiś zapach kupiłaś i też na te parametry narzekasz, więc ta marka chyba nie oferuje jakichś takich świetnych atomowych parametrów, tylko jest czymś takim bardziej może rozwodnionym, no co kto lubi, ale to nie jestem ja. I lubię ten zapach, zużyję go na pewno bardzo chętnie, ale po prostu już do niego nie wrócę. Jeżeli chodzi też o Thameen, ja mam Pelegrinę, Peregrinę. To jest zapach, który bardzo mi się podoba. Naprawdę, to jest zapach, który bardzo mi się podoba i jest po prostu śliczny. Ale e, to jest zapach, który Jego parametry mnie tak zawodzą, jak nawet Dusita mnie chyba tak nie zawodzi, jak parametry tego zapachu. Ponieważ ja na początku, wiecie, jak się zapoznawałam z tym zapachem, to miałam wrażenie, że na nadgarstkach on super w ogóle grał. Ale globalnie jak go nosicie, no to niestety trzeba dopsikać się, bo mm, chciałoby się takim pięknym zapachem pachnić i żeby go czuć i tak nim się delektować, a tu nie ma takiej możliwości. Biorąc pod uwagę, ile ten flakonik normalnie kosztuje, to dla mnie to jest właśnie dramat. To jest coś, co odbiera mi taką przyjemność i cieszenie się danym zakupem, bo ja jednak jestem z tego typu osób, które są w stanie zapłacić za zapach dużo pieniędzy, ale oczekują czegoś w zamian. I też takim zapachem rozczarowującym pod tym kątem kolejnym, nawet może pod wieloma kątami, zaraz Wam powiem. E, takim kolejnym zapachem, który mnie bardzo rozczarował, to jest Atelier, Atelier de Fleurs od Chloe e, i to jest Chene. E, zapach mnie nie rozczarował. Zapach, e, gdybym miała powiedzieć, czego mi brakuje w Byredo jako zapachu kwiatowym, to bym powiedziała, że tej mleczności, może nie kremowości kwiatów, że w Byredo wszystko poszło w takim kierunku świeżym, a ja oczekiwa-, oczekuję jakiejś takiej e, kremowości, może jakiejś um, odrobinę sensualności, która wybrzmiewa ponad te kwiaty. Te kwiaty muszą być tak zblendowane, żeby mi dawały taki efekt czegoś tak kobiecego, pięknego. Tu jest też jakaś, słuchajcie, cytrusowość momentami. No zapach naprawdę śliczny, ale jego parametry to jest po piętnastu minutach nie wiecie nic. Um, to jest po prostu zapach, który nie ma żadnej trwałości. Nie czuje go nikt, wy nie czujecie. Trzeba się dopsikiwać, chodzić cały czas. To jest po prostu zapach, który no, mnie zdecydowanie rozczarował, bo buteleczka, szata graficzna, to co jest w środku jest naprawdę piękne. I jeżeli macie to czuć tylko przez piętnaście minut, a coś kosztuje, nie wiem, sześćset złotych, bo chyba ten flakonik w normalnej cenie kosztuje sześćset złotych, ja na szczęście zapłaciłam za niego grosze. No ale gdyby ktoś miał go kupić i zapłacić te sześć stów, to myślę, że rozczarowanie byłoby straszne. Eee, I może Was zdziwię, ale w tej dziesiątce jest też Frederic Malle. Ja kocham tę markę i kocham wszystkie zapachy. Natomiast to jest zapach śliczny, obiektywnie. Ale to jest zapach po prostu świeży też. To jest też zapach, który mm, może jest dla mnie zbyt świeży. On jest przepiękny, żeby nikt mnie nie zrozumiał. Utrzymuje się petarda, ma bardzo, bardzo dobre parametry, jak każdy zapach Frederica Malle. Ja po prostu jestem zachwycona jakością, jaką dostajecie za faktycznie duże pieniądze. Ale nadal uważam, że on jest zbyt świeży. Zastanawiam się, czy nie dać go Wojtkowi, który go zużyje i będzie się nim cieszył, bo też lubi momentami takich świeżaków poużywać na co dzień na przykład, niż ja, która lubię świeże, ale musi być coś jeszcze za tym. Już nie przepadam za taką zwyczajną, zwyczajną świeżością. I to nie jest tak, że ten zapach nie jest dla mnie do używania, bo myślę, że latem to po prostu spryskać się i cały dzień pięknie pachnieć, ale właśnie brakuje mi tu jakiejś może słodyczy albo czegoś takiego, co by przełamała, może jakiejś kwaśności. Wiecie, to jest po prostu przecudowny, ale świeży zapach. Zbyt trochę świeży jak dla mnie. Kolejne rozczarowanie, ale to nie jest y, akurat rozczarowanie y, takie totalne. Bardziej ten zapach akurat znalazł się tu, bo chciałam koniecznie dziesiątkę, y, więc pomyślałam o nim. Chodzi o Penhaligon's The Favorite. To jest przepiękna róża, taka wręcz owocowa, śliczna, która się spodoba moim zdaniem większości, nikt nie będzie miał do niej żadnych zarzutów. Jedyny zarzut to trwałość, lekkość, zbyt y, duża lekkość, zbyt, y, nie jest zbyt trwały. Już o tym, że w ogóle nie projektuję, to, to już inna bajka. Także tu chodzi bardziej o te parametry i powiem Wam szczerze, że generalnie Penhaligon's nie cieszy się dobrymi parametrami, cieszy się sporą kasą, którą chce za zapachy, ale niestety tam nie dostaniecie za, za dużo trwałych, dlatego ja wcelowałam w te róże i się cieszę. I powiem szczerze, że nie myślę w ogóle o tym, żeby kupić y, jakkolwiek zapach um, z Penhaligonsa jakiś kolejny, chyba że ktoś mi faktycznie powie, że słuchaj, ten i ten i jeszcze jest trwały. Bo ja też mam Penhaligonsa, Wojtek mam, bo on dostał ode mnie te ubytkowy flakon The Duke.
I on też ma gorsze parametry niż ma Duchess Rose. One ogólnie są też bliskoskórne, więc jeżeli płacimy jakąś większą kwotę, to ja przynajmniej mam takie odczucie, że chciałabym, żeby tę drożyznę na mnie czuli z kilometra. Bardzo często wcale tak nie jest. I do tego akurat się przyzwyczaiłam. Do tego, że tej projekcji mogę nie dostać i tak dalej, się przyzwyczaiłam, to jest ok. Ale do tego, że nie dostaję w tych pieniądzach trwałości, że nie jest to tak zadbane, żeby dać klientowi tę trwałość, żeby jak się popsikał, to faktycznie, żeby, że jeżeli płacisz za półtora tysiąca za zapach, to możesz je mieć pięć sześć lat, bo wystarczy jeden psik i po prostu ten zapach będzie trwał. Tu trzeba dużo psików, żeby, żeby zapach czuć przez cały dzień. Także to mnie rozczarowuje, ale zapach jako zapach jest piękny. Kolejne rozczarowanie postanowiłam mimo wszystko tu ująć Ambrę Calabrię, dlatego że to był totalny strzał w Rossmannie w ciemno na promocji. I teraz tak, ja się przekonałam do tego zapachu, uważam, że on nie do końca jest teraz na tę porę roku, bardziej na tą może jesień, ale też nie do końca chyba na zimę, bo to jest bardzo zimny, chłodny zapach, bardzo przyprawowy, pieprzny, e, chłodny zapach. On jest bardzo ładny, gdzieś w tle jest jakaś słodycz też, e, super się układa, ma fajne parametry, ale nie zawsze czuję się w nim dobrze. To nie jest tak, że myślę o nim, właśnie raczej to jest na takiej zasadzie, że no teraz go nie założę, bo nie będzie mi pasował, teraz go nie wyciągnę, bo nie będzie mi pasował, później jeszcze może się okaże, że przegapię, żeby go wyjąć na tacę i go w danym miesiącu poużywać, bo nie wiem, bo przyjdzie mi ochota na coś innego. Wiecie, to jest zapach nie pierwszej potrzeby, nie taki, który, o którym ja myślę i, i po prostu strasznie chcę go użyć. To, to nie jest ten zapach, dlatego tu się to znalazł. No i kolejny to też jest właśnie Comme des Garçons e, Number One. E, to jest też zapach, który doceniam, e, doceniam parametry, które są kapitalne, doceniam, doceniam tę um, udowo czy drzewno, aromatyczno przyprawowość tego zapachu, coś, co jest takie żywiczne wręcz, trochę tak jak ten płyn. Doceniam to, wiem, że na pewno zimą będzie mi się to bardzo miło nosiło, ale gdybym miała tak się zastanowić, ten zapach też taki najtańszy nie był, jak wiemy, bo jest to nisza. Teraz wiecie, podobne vibe'y daje, dałby mi Słonik od Kenzo albo Dune, um, nawet jeszcze fajniejsze doznania od Diora, o których myślę, żeby na zimę kupić w końcu i mieć te swoje flakony. To jest też podobny vibe, to jest podobna e, historia troszeczkę, a zgoła za inne pieniądze. No Dior Dune akurat dużo kosztuje. E, natomiast to nie powala mnie, brakuje tu jakiejś takiej swoistej, może właśnie słodyczy, która jest w Kenzo mm, słoniku, a może mi brakuje tego piasku pustynnego, który jest w Dune. Coś, co daje jakieś wrażenie, co gdzieś mnie przenosi, um, daje mi jeszcze coś więcej. Tu natomiast powiedziałabym, że jak na zapach niszowy jest dosyć płasko. To jest moja dziesiątka zapachów, zakupów w ciemno, które na pewno chętnie poużywam, ale to nie są takie zapachy, o których będę myślała, żeby koniecznie e, używać, bo są tak cudowne. I to nie, głównie nie dlatego, że zapach jako zapach mi się nie podoba, tylko albo są zbyt płaskie, albo te parametry są po prostu dla mnie totalnie niewystarczające, coś, z czym ciężko mi się pogodzić. Podzielcie się koniecznie w komentarzach tym, co Was rozczarowało, Wasze zakupy w ciemno. Liczę na żwawą dyskusję w komentarzach. Dzięki serdeczne i do zobaczenia do następnego. Pa!